Teraz oto poznamy największego biedoka Brzezin.
No nie.
Oto i on.
No, czym mocno
Szefie, parę słów do kamery. Trzymaj telefon, ty mocno. Szefie,
Panie, nagrywamy ludzi z Brzezin.
gdzie idziecie?
Kaj pan idzie?
Na złomowiec.
Po co?
Pomóc panu.
Nie trzeba.
A co to macie?
A ciul widzisz z sobą.
Nagraj.
No.
Czekajcie no, podejdźcie no parę słów do kamery.
Jak się panu wiedzie?
Po chuju.
A na co zbieracie na jabola?
No a co?
Ale to gadajcie do kamery.
To wydupiej, biedoku.
Bo wdupić się z tego złomu.
Mieszasz głową bigos.
Ile to za to dostanie?
No ciul tam dostana, no.
A na jabola będzie, nie?
Na jabola będzie.
Lepiej jabol niż główka.
Tak.
A smakują wam te jabłkoki.
Całe to.
A jakie to pijecie?
Nalewka.
Jako nazwa ona mo?
No. Się może domyśleć.
Salvadore.
No.
Angelo.
Tak.
Komandos.
<laughs> Gazowane.